I zanim przejdziemy do nowego tematu, niektórzy już otrzymali na maila P D F z książką pod tytułem Żyjemy w środku Ziemi. Na razie wersja bez numeracji stron, ale w późniejszym terminie będzie ten profesjonalny już plik i audiobook oraz kompletna książka z drukarni. Oczywiście za zamówienie tego starego zeszytu wszyscy otrzymacie to w prezencie. Przechodząc do nowego tematu, tak naprawdę atcentryzm może posłużyć nam teraz do złamania tego właściwego kodu w mitologii, czy też w Wedach, czy nawet w samej Biblii. Właściwie także możemy złamać kod piramidy, która była wyobrażeniem centrum wszechświata, miejsca, z którego wypływa moc stworzenia. Zapodam do tego link, że jest to tak właśnie określane. Właściwie jeden ten pion piramidy mm, oznacza, że jest coś żywego. E, tutaj jest podane, że to jest miasto żywych, a ten drugi pion piramidy jest miastem umarłych. Spójrzcie teraz na tą grafikę. Człowiek siedzący w pozycji do medytacji tworzy jakoby taki ten trójkąt i ten na górze trójkąt to jest istota, dajmy Atta, a jego odbicie jest Amma. Zobaczcie, tutaj jest, jest to tylko teraz rozszczepione w ten sposób, że Matka Ziemia jest jakby teraz martwa i jest tylko jakby jasna i ciemna strona w tym systemie, który na razie panuje. Właściwie tak, piramida jest zakopana jako ten sarkofag wykonany z polerowanego też granitu ma podstawę, a więc to też daje jakąś wzmiankę o tym, że są dalej jakieś podziemia. Nie widzimy tego nigdzie na razie na jakimś podziemnym sonarze, żeby mieć jakiś kształt tego, czy to jest obelisk, czy też pod tym jest jakaś druga piramida. Słuchajcie, łamiąc kod biblijny, na przykład wiedząc teraz o tej symbolice, modląc się na przykład w imię Ojca, to oznacza teraz w imię Atta i istoty W imię Syna, tak? Syn oznacza istota ludzka, Jezus, i ducha cząsteczka, czyli to źródło. I na koniec mówimy amen, ale zamiast amen chodzi tutaj o amma. Kolejny kod złamany jest do zdania błogosławieni, co nie widzieli, a uwierzyli. Czyli tutaj chodzi o, o przez uczucia tak naprawdę otwieramy dopiero oczy i przez ten kart otwiera się trzecie oko. A więc tutaj jest to zagadnienie. Jeszcze wrócimy do zagadnienia, wrócimy do tajemnicy Trzech Króli, ale to zaraz. Zobaczcie tutaj na, na to, co ukazują nam ziemskie katastrofy, na przykład w obrazie trąby powietrznej. To wygląda wszystko jakby jakieś zadośćuczynienie. Może nie, nie powiem, że zemsta, ale to jest tak, wirują właśnie łączniki i po ścięciu tych łączników mamy takie wiry. I to jest jakby taki symboliczny wzór na to karmiczna reakcja za ścięcie. Aczkolwiek też tutaj jest wzmianka o tej maszynie jako komputerze, a więc u ciemnych dajemy Talmud, czy też Biblia. Jest tam powiedziane, że Talmud bez człowieka, czy też Biblia działa tak surowo i jest martwa dopiero po włączeniu istoty ludzkiej. Jest wtedy jakaś synchronizacja z tym, bo inaczej to jest martwe prawo, czy też w ogóle ustalenia są tylko jakąś sztywną projekcją, która przy wykonywaniu tylko na tym poziomie bez udziału ludzkiej istoty jest bardzo szkodliwa. To jest właśnie też jakiś tam schemat na tą sztuczną inteligencję. Inaczej Atta potrzebuje naszej istoty, jak ten właśnie superkomputer. Inaczej jest to tylko komputer bez aktywacji. Jest wtedy bezlitosny i wielu wtedy mówi na to, że to jest martwy Bóg.
Zobaczymy jeszcze, no jeszcze będziemy tutaj sięgać do punktów aktywacji. Pałac, ten wszechrzeczy, który teraz pokazuje jakby w dwóch członach, Atta i Amma, był miejscem jako wylęgu światła świateł, czyli miejsce, gdzie światło było zmieszane z nicą. Jeszcze może do tej nicy wrócimy, co to oznacza, ale miejsce, gdzie chodzi tu o miejsce, gdzie z tego zamieszania narodził się właśnie ten cały bunt. Właściwie inni nie są zadowoleni, że na przykład już mają taką wiedzę, czy nawet, że są szczęśliwi. A inni chcą po prostu być tylko szczęśliwi i szukają niestety nadal tej drogi albo tej cząsteczki, nawet tej złudnej. No ale to nie jest tak do końca, chociaż wiedzą, że mają przed sobą do wyboru miliardy dróg i mimo to każda z nich z czasem gdzieś ich doprowadzi, ale wcześniej spłynie ten wodospad i znów znajdujemy się praktycznie w punkcie wyjścia. On nas zabiera. A po prostu trzeba uaktywnić, odtworzyć to, że jesteś bez tego wszystkiego i tak wolny i przestajesz wtedy być zmęczony tym zastanawianiem się, kim jesteś i dokąd zmierzasz. Nawet to nie musi być normalne, ani dzikie i szalone. Nie musi to być w jakiś sposób prawe, ani niesprawiedliwe, ani dobre, ani złe. Po prostu idziesz i jesteś, tak po prostu. Wiedząc, no, że pewnego dnia nauczysz się naprawdę w pełni śmiać, nie czując tej pustki i być w tym miejscu, w którym jest prawdziwa jednia z, z tymi wszystkimi, którym wydaje się, że nadal błądzą i są winni, i z tymi, którzy się uważają za oświeconych albo potępionych. Bo tak naprawdę to dla wszystkich jest. Dla wszystkich jest taki sam czas zabijania i czas nowych narodzin. Ale tylko ty możesz przejść obok tego jakby niezmieniony, jak podróżnik, jak ten mały Atta. Bo tu wszystko, wszystko jest tak napięte, żeby cię zmienić. Wszystkie te doświadczenia, te jakieś um, zaczepki, cokolwiek ci się wydarzyło w życiu, są po to, żeby cię zmienić, żeby cię zbić z tropu, żebyś nic nie wiedział.
A właściwie, gdy już my to wiemy i dochodzi to do nas, to czujemy nawet, że nie musimy mieć uporządkowania wszystkiego, gdy dosięga nas taka transformacja, bo wiemy, że przed nami zawsze wszystko co najlepsze.
I am not the coward in the woods with a gun.
To nie ja jestem tchórzem z bronią w lesie.
He is stuck in his man-wolf dichotomy.
Jest uwięziony w swej ludzko-wilczej dychotomii.
I am made up of many more elements.
Mnie tworzy dużo więcej elementów.
I am not stuck.
Ja nie jestem uwięziony.
I am unstuck.
Jestem wolny.
Nadchodzą wielkie zmiany, ale te zmiany, czy też reset, to nie jest kwestia czasu. Prawdziwa zmiana jest tą wyjątkową tajemnicą. Jest to tajemnica, którą każdy sam odkrywa jako niezmienny, niezmienna istota ludzka i każdy wie sam dobrze. Dlatego tak ważne dla każdego z nas jest pójście o krok dalej. Aktywujemy swoją cząsteczkę, bo tak naprawdę jesteśmy w łonie Amma, ale z tego powodu, że był taki film w Amery- o Ameryce Południowej, o tych zaginionych miastach. Jeden z szamanów z Ameryki Południowej potwierdził, że Matka Ziemia jako Amma to matka wszech rzeczy, a więc to jest spójne z tym, co jest na górze i na dole. Czyli gdy niegdyś złoto można było zbierać z ziemi, buntownicy wszystko zabierali wtedy i przez to w tym miejscu przestały rosnąć drzewa i wysychały rzeki i jeziora. Być może przed ścięciem drzew łączników doszło do jakiejś wielkiej eksploracji, która też spowodowała w jakiś sposób zniszczenie tych drzew, gigantów. W tym miejscu właściwie zatrzymujemy się i przypominamy sobie słowa rzekomego Jezusa. Dla nas to jest ta istota ludzka, Jezus. Gdy postawił wtedy dziecko i wskazał na nie i powiedział, gdy nie staniemy się jak to dziecko, to nie wejdziemy do tego Królestwa Niebieskiego. Oczywiście wiadomo, miał tutaj na myśli powrót do odtworzenia. Co chciał przez to powiedzieć? A raczej co ciemni w tym zapisku chcieli ukryć przed nami?
Otóż jest to odnośnik do tego, że tak naprawdę jako dzieci znajdujemy się w łonie Matki Ziemi, jako Amma, i przebywamy w błogim stanie pod tą bezpieczną obserwacją, tak, czy tam czujnością. Zaś sam pałac Atta jest katalizatorem, dawcą do nowego życia. To jest ten prawdziwy dawca. Obecnie rozkopujemy się w tym brzuchu i zostaliśmy jakby wepchnięci przez naturę na zewnątrz. Jakbyśmy byli jakimiś za wcześnie się urodzili, ale w rzeczywistości nadal możemy przebywać tam, gdzie jest odtworzona ta sfera i błogi stan, napełniony boskim istem, czyli Isusem, naszą cząsteczką ludzką, żywym boskim płynem, eliksirem, będący w odróżnieniu od myślący, mianujący, nazywający, istotą bycia boskiego, bowiem jest to medytacja, która zaczyna się właściwie od tego niemyślenia, ale to odtwarza tą prawdziwą myśl, która jest po prostu poza naszym jakby pojęciem, jest tak niezwykłym odczuciem. To jest coś, co wyzbywa się jakby wznoszenia się i upadania, czyli wynika to z różnorakich świętych zabiegów ku zjednoczeniu z Atta w jego bycie. To jest to właśnie takie właściwe zjednoczenie przepojone boskim istem, czyli tą cząsteczką, która to uaktywniła. To jest właśnie ta wiedza o niebie Atta i ziemi Amma w tych sposobach postępowania wszystkich trzech właśnie złączonych sfer, różnych trzech jakby wymiarach istnienia. W ogóle wracając do łamania kodu w tych starożytnych pismach, mord Heroda na tych dzieciach wtedy, kiedy była ta rzeź niewiniątek, to był właściwie wyznacznik do dalszych działań, aby pobierać właśnie rzekomo tą boską cząsteczkę z tych małych dzieci, które są stale porywane i wykorzystywane jest materiał ich genetyczny do tych supernarkotyków właśnie przed albo w trakcie działań wojennych. Bo cała działalność polega na zatrzymywaniu tej odpowiedniej aktywacji połączeń cząsteczek do tworzenia superistoty, bo w duchu najwyższym tak naprawdę jest jeden punkt.
A w tym jednym punkcie odzwierciedla się praktycznie wszystko. Mimo, że to może być mała bardzo kropelka, która zmienia świat. No to jest jakoś powiązane z tymi całymi nitkami D N A. Tam niby są jakieś dwanaście mniejszych poziomów. Według mojego zrozumienia są to jakieś metaforyczne warstwy i nie są to warstwy jedna na drugą, lecz wszystkie są jakby wielowymiarowe. Komunikują się ze sobą i można sobie je wyobrazić jako oddzielne od siebie. Przede wszystkim posiadają swój jakby ten ciemny, taki trochę numerologicz-, numerologiczny kod, w którym mm, każda warstwa lub numer mają swoje jakieś tam duchowe znaczenie, ale nie to, nie o to chodzi. Aktywacja boskiej cząsteczki w punktowej kolejności to, tak jak e, pisałem wcześniej w komentarzu, drzewo życia, e, potem jest ten Atta plan, boski plan, e, w niebo wstąpienie i aktywacja, czyli wejście do pałacu Atta, e, odtworzenie e, i niższy świat e, Attara, czyli jakiś tam już łapiemy ten poziom, potem jest ten wyżej. Chodzimy do swojego jakby prawdziwego jestestwa, całości istoty, bo całość to tak naprawdę oznacza słowo ciało, czyli to jest istot i dotknięcie boskości. Następnie możemy galopować na tej e, świecącej jakby prawdziwej jaźni w tym najwyższym płomieniu. Możemy wtedy naprawdę już poprosić o boskość i moc i mądrość e, z Amma, czyli po prostu potem jest Atta w tobie. A słuchajcie, tak naprawdę te pierwsze trzy warstwy razem tworzą te realne, rzeczywiste uziemienie, czyli warstwa ta pierwsza z naszym powiązana z kodem D N A, drzewem życia. To jest warstwa jakby u ciemnych, tylko biochemiczna w obrębie naszego tego, dajmy, trzeciego wymiaru istnienia. Jest to ludzki genom. Też w hebrajskim tam jest opisane jako keter od eter, ale to wiemy dobrze, że to są przekierowania. Tą warstwę będziemy podważać.
I wiemy dobrze, że tutaj chodzi o te kosmiczne drzewo, czyli nadkosmiczne, ten wgląd za gwiazdy. Te gwiazdy, które nam się ukazują, to nie są gwiazdy, a tak naprawdę te prawdziwe gwiazdy są o wiele, jak to się mówi, cudowniejsze w swoim wyglądzie i w całości tego drzewa, jak rozkwitnie razem z pałacem i będzie ukazane. Warstwa druga to jest ta emocjonalna tutaj, która leży, należy tylko do nas. Już wiemy, że energie wypływają bardzo mocno na naszą biologię. Warstwa emocjonalna jest atrybutem właśnie dwoistości, czyli tu już jest rozbicie na dwulicowość, na bliźniaka, ukrywając właśnie w nas tą tajemnicę i dlatego jest też doszło do tego rozszczepienia. To zawiera coś specyficzne, jakby jakieś lekcje, doświadczenia z kluczem do tej rzekomej równowagi. Dla nich to jest właśnie ten boski plan. My to możemy nazwać inaczej i e, przewrócić to, a tak naprawdę odtworzyć jako plan Atta i no właściwie nie potrzebujemy żadnych takich lekcji. E, takie lekcje nie są e, oczywiście dla nich możliwe bez dualizmu, w czym mamy postrzegać rzeczy pozytywne i negatywne. A więc tutaj widzimy, jak to jest wszystko przekierowane na warstwie trzeciej, w warstwie tego rzekomego wniebowstąpienia i aktywacji. Dla nas wiemy, że to jest coś więcej niż wędrówka Eliasza, który był tym rzekomym prorokiem, który wstąpił do nieba na płomiennym rydwanie. Czyli my wiemy, że każda nasza cząsteczka w tej synchronizacji daje nam ten pojazd wimanny, który umożliwia nam dotarcie do pałacu. Właściwie u nich wniebowstąpienie wydaje się być następnym krokiem, a my jako ludzkość mamy to samo dziedzictwo, więc powinniśmy wszyscy tego się podjąć. Czyli jest tutaj nawet jakiś nakaz, czy też nasz duchowy, nasza cząsteczka wyrywa się do tego, do poznania tej ukrytej prawdy. Chcę powiedzieć o tych trzech królach właśnie. Trzej królowie to tak naprawdę właśnie te trzy warstwy sfery. Atta, nasza cząsteczka, Amma w jakimś tam szeroko rozumianym pojęciu jedności i w niebo wstąpienia. Oczywiście to wszystko odpowiada przejściu u ciemnych, to jest do piątego wymiaru, czy też elementu. Kiedy wkraczamy w czwarty wymiar przestrzeni i czasu, wchodzimy w wielowymiarowość. Trzecia warstwa jest niczym katalizator związana z częścią naszego organizmu, dokładnie z szyszynką, która jest komunikatorem z warstwą tego w niebo wstąpienia. Co za tym idzie i co się tam dzieje? Oczywiście za pośrednictwem szyszynki modyfikują się warstwy. Pierwsza ta biologiczna, druga emocjonalna, co stanowi właśnie komunikację z tymi nitkami D N A właściwego drzewa nadkosmicznego z koroną pałacu Atta. Następuje wtedy jakby w powolnym procesie i zasadniczo różni się od uziemienia. Właściwie ta cała wielowymiarowość to jest takie jakby życie w rodzinie tych różnych bytów, które nie do, nie, nie do końca rozumiemy. Odnosi się, czy też naszych punktów, odnosi się do naszego życia tutaj na Ziemi, jeszcze w tej sferze niestety martwej, uśpionej. I zaprezentowanie siebie jako osoby świętej jest tutaj niedorzeczne kompletnie. Jest przecież to związane z Księgą Akaszy, jest częścią naszej boskiej biologii. Specyficzne życie jednostki, która umie określić, odróżnić dwoistość natury, to już jest właśnie to. Mamy już dystans do tego. Wiemy, że to jest etap pewnego rozszczepienia, czy też imitacja. I, i tak są właśnie unoszone wyżej nasze cząsteczki, które potrafią się wtedy zakotwiczyć w tym nawet zwykłym czwartym, tak zwanym w nawiasie wymiarze i mają swoje jakby w niebo wstąpienia na swoim poziomie, ale nie znikają z ziemi, z pola widzenia Amma. Nadal tutaj przychodzą jakby pomagać Czy też wzmacniać tą potężną wibrację, ten rezonans, który się roznosi teraz z pałacu Atta.
Miłość i rozmyślania moje zaniosłem do kraju, kędy nie ma nocy ani dnia. Do kraju, gdzie nie świeci księżyc ani słońce.